Cześć, z tej strony Siwy Feeder, witam wszystkich bardzo serdecznie na najnowszym odcinku. Na wstępie powiem, kilka dni temu zrobiłem live'a u siebie na YouTubie. Niestety usunąłem go, więc chciałem, znaczy niechcący go usunąłem, <laughs> więc po prostu chciałem pokazać Wam, co przyniósł mi mój tato, który łowił kilkanaście lat na ryby. I to jest taki sprzęt, wiecie, można powiedzieć lekko przedpotopowy, ale cały czas dobrze służący. Niektóre rzeczy są bardzo fajnie też wykonane własnoręcznie, które mi się wydaje dzisiaj mogłyby w sklepie osiągnąć niezłą cenę, aczkolwiek ja nie łowiłem pod lodem od czasów, mam trzydzieści pięć lat. Dzisiaj mam w ogóle urodziny. <laughs> No, ale nie o to chodzi, więc mam trzydzieści pięć lat i łowiłem ostatnio pod lodem, spod lodu, nie wiem, jak miałem z piętnaście lat, może osiemnaście, już nawet nie pamiętam, szczerze mówiąc. Chcę z chłopakami teraz jakoś tam na weekend skoczyć we Wrocławiu lub gdzieś pod Wrocławiem, jeszcze zobaczymy. No i tak, tato przyniósł mi po prostu tą torbę. W tej torbie po prostu wszystkie te, można powiedzieć, manele jakieś tam. Ja pokażę dokładnie co i jak. Do tego jeszcze buciki dostałem. No i fajnie, i tak naprawdę jestem mu bardzo wdzięczny, bo nic nie musiałem zainwestować w to łowienie podlodowe. A jest to naprawdę sprzęt dobry, prosty i wydaje mi się, że nic więcej po prostu nie potrzeba. Zapraszam do oglądania odcinka. Do zobaczenia. Ok, zaczynamy. W warunkach domowych nie jest to tak wszystko łatwo nagrać, ale się jakoś tam mniej więcej postaram. Wiertło do lodu. Kupione jeszcze, można powiedzieć, w sklepie Krokodyl, z tego co pamiętam, z tego co mi tato mówił, we Wrocławiu. Fajny pokrowiec. Wygląda ono dokładnie tak się prezentuje. Tutaj mamy ostrza, jeszcze oryginalne, to jest taka jakby zasłonka, taka można powiedzieć pokrowiec na, na te ostrza, lekko przerdzewiałe. Śrubokręcik. Śrubo, trzeba uważać, bo są bardzo, bardzo ostre. Śrubokręcik oczywiście jest, żeby pilnować tych śrub. I tak to można powiedzieć wygląda. Bardzo fajne wiertło, super się sprawdza. Ono się oczywiście <laughs> rozkłada, później składa, żadna nowość. I tak to się przedstawia. A jeszcze w pokrowcu pokażę, że dodatkowo są dwa ostrza, tak zapakowane. Akurat są, w razie czego jakby nam któreś wpadło do przerębla, żebyśmy nie byli w lesie. Ok, będę odkładać rzeczy i pokazywać następne. Wszystko Wszystkie te pierdółki tata przyniósł w takiej torbie. Kiedyś pokazywałem tą rzecz, ale pokażę jeszcze raz. To jest miarka do ryb, po prostu zrobiona z kwasówki. piętnaście centymetrów, siedemnaście centymetrów, osiemnaście i dwadzieścia. Na zawody super rzecz, bardzo przydatna. Tutaj <laughs> mamy taką rzecz osenka, ale ja z tego raczej nie będę korzystać, no ale dał, można powiedzieć. To już w sumie nic nie ma, bo rozpakowałem resztę, więc przejdę dalej. To wszystko ma naprawdę już rzeczy, które teraz będę pokazywać, mają troszeczkę, można powiedzieć, lat. Tu mamy pierzchnię. Tak wygląda. Jakiś taki cieńszy lód, albo można powiedzieć, jak mm, przykładowo mamy jakąś starą dziurę, lekko przymarzła, albo po kimś idziemy na następny dzień, żeby po prostu już znowu się nie bawić, można powiedzieć, wiertłem. Żeby się już nie bawić wiertłem do lodu, to po prostu bierzemy sobie pierzchnię, tak? Tak ona wygląda. Taki tutaj sznurek zrobiony. Rzecz, bez której lepiej na lód nie wchodzić, chyba że jest naprawdę gruby, ale przezorny, zawsze ubezpieczony, więc karabinczyk dookoła pasa lecimy, a tu jest taka piłka zrobio-, a tu jest taka piłka zrobiona, żeby sobie po prostu nią rzucić, na przykład do kolegi, żeby, można powiedzieć, lina była dobrze rozłożona między dwoma, dajmy na to, osobami, że jak jedna wpada, druga ratuje, albo przypinamy się po prostu też z drugiej strony do jakiegoś drzewa. I tak to, można powiedzieć, wygląda. Nie wiem, ile ta lina ma metrów. Sprawdzimy sobie przykładowo teraz w weekend. Zanim przejdę do innych rzeczy, tych własnoróbek, które mi się najbardziej podobają, jeszcze tato mi przyniósł takie pudełko, można powiedzieć, z różnymi akcesoriami, czyli nożyk, taśma izolacyjna, szczypczyki, tak, łyżka, zaraz wam powiem do czego, jakaś żyłka, w ogóle żyłka jeszcze widzę firmy Fium, czyli to jest kupiona zapewne żyłka w Fishing dwadzieścia cztery we Wrocławiu, bo tam dużo mają Fiuma, przynajmniej mieli, dawno tam nie byłem. Ciężarki przeróżne, śruciny, śruciny i łyżki. Tutaj mamy też własnej roboty zrobiony cedzak do lodu, więc jak nam po prostu przymarza lód, bierzemy sobie ten lód, wywalamy na bok. Tutaj możemy sobie, jak miałem krzesełko, to po prostu zahaczałem sobie o krzesełko. To jest zrobione z kwasóweczki.
Bardzo fajne. Też ma x lat tak naprawdę, a wygląda, zobaczcie, rewelacyjnie. Nie ma żadnych, można powiedzieć, śladów jakby użytkowania, czy jakichś, nie wiem, korozji, jak to zazwyczaj dzisiaj bywa, że coś kupujemy, a po kilku miesiącach, czy nawet tam po roku, po dwóch latach nadaje się to do śmieci. Tutaj mamy kolejną sprawę, tak zwany zanętnik, który też jest przydatny. Tutaj po prostu wkładamy sobie zanętę. Możemy właśnie tą łyżką taką stołową sobie ją napchać, czy coś, jak nie chcemy brudzić sobie rąk nad wodą, a sobie wcześniej na przykład w domu rozrobimy, tak, tą zanętę. Tutaj mamy taką dziurkę, jest szpileczka, tak, wkładamy i jak mamy zanętę, tak, opuszczamy sobie na dno po, na dno po rolce, na dno, to po prostu jak ona już jest na samym dnie, ta zanęta, to robimy tak. I po prostu się nam otwiera. Jest rewelacja. Ja mówię dla pewnie większości rzeczy oczywiste, ale może ktoś nigdy nie łowił na lodzie, może będzie łowić na lodzie dopiero, więc tak to wygląda. O, pokażę tą rzecz. Tutaj mamy taką skarbnicę, można powiedzieć, wszystkiego, czyli takie podręczna, czyli takie podręczne akcesoria, czyli spławiczki, kiwoki, jakieś ciężarki, ołowie, haczyki na spławik, śrubki do wiertła, też stopery i przeróżne, można powiedzieć, mormyszki. Jest, są tylko chyba cztery czy pięć rodzajów. Po co nam w sumie więcej na rekreacyjne łowienie? Nie przesadzajmy. Pokażę Wam rzecz, z której najbardziej jestem dumny, można powiedzieć, z taty. Czyli mamy taką podpórkę. Też jest zrobiona z kwasóweczki. Tak się prezentuje, można powiedzieć. O. I tak. Fajne jest to, że to się pięknie składa. I to też pięknie wygląda. Wszystko fajnie dopracowane. Rozkładamy. Pyk. I wędeczka leci sobie na stojak, tak? Tutaj mamy od kołowrotków dodatkowe szpule. I mam dwie wędki, można powiedzieć trzy kołowrotki. Jeden kołowrotek jest luzem, czyli to jest taki Jackson, można powiedzieć. No tak, to jest Jackson. Jackson, słuchajcie, jejku, to są już starte Ultra L M zero pięćdziesiąt, cokolwiek to znaczy. Malutki kołowroteczek, żyłka jakaś stara, nawinięta. Z niego na razie nie będę korzystać, będzie jako zapasówka.
Tutaj mamy wędkę spławikową. Ja na spławik też zbytnio nie łowię, wolę na mormyszkę. Spławiczek, dwie śrucinki. Wędka to jest Mikado Red Under Ice. Tak wygląda. Przelotki z kołowrotkiem też Mikado. Tutaj widzę jeszcze stoperek, ten bawełniany, ja to tak nazywam. Nie wiem, czy poprawnie mówię. Kołowrotek jest też Mikado A B trzysta pięć. Tak się to przedstawia. Tu nic więcej tak naprawdę nie trzeba. Fajna wędeczka, prosta do rekreacyjnego łowienia, jak najbardziej na luzie. To jest wędka, na którą będę łowić. Ja lubię łowić na mormyszkę. Mormyszka, jak widzicie, też ma już x lat. Jest po prostu już taka, można powiedzieć, zużyta. Tato takie tuby porobił na wędki. No i tu jest kiwoczek. Tutaj oczywiście to odczepiamy. Tutaj sobie zaczepiamy kiwoczek. Kiwok. Żyłkę sobie nawinąłem nową zero jedenaście. Dałem jej z czterdzieści metrów. Jakaś mi przyponówka po prostu z lata została, tak? I tak to się prezentuje. Tak, i na końcu mormyszka zawiązana. Dużo poradników na necie, jak zawiązać mormyszkę. I tu mam kołowrotek Kongera Eskimo czterysta dziesięć. Też stary kołowrotek, ale wędka też Mikado Red Under Ice. I tak to się, można powiedzieć, wszystko przedstawia. Cały sprzęt podlodowy, można powiedzieć, pokazany. Przejdźmy jeszcze, można powiedzieć, do obuwia. Dostałem dzisiaj od mojego taty takie buty, wygooglowałem sobie. Są to buty Cormorana na, na lód. Tu są jeszcze takie, słuchajcie, dodatkowo oczywiście skarpeta w środku. O, ja to może wyciągnę. Dla mojego taty były trochę za duże. Jest skarpeta w środku. Jeszcze jest taki filc dodatkowy. Można powiedzieć, tato zrobił, żeby było po prostu cieplej, więc mi się wydaje, że tutaj już nic na te mrozy nie trzeba wkładać poza cienką skarpetką, albo może jakąś po prostu narciarską. Ja wezmę jej sobie cienką nad wodę i narciarską, żeby założyć albo cienką, a jeżeli mi będzie za zimno, to dołożę narciarską i będzie jak najbardziej w porządku. But przedstawię się jeszcze raz, pokażę tak. No i takie to jest moje amatorskie, można powiedzieć, będzie łowienie na takim sprzęcie. Tak jak mówię, ja lubię bardzo na mormyszkę łowić, więc jestem napalony i zadowolony, że spotkamy się nad wodą.
Bambi Bites. Tylko polskie produkty.